Rozkazywał. Proszę nie podnosić głosu. Dobrze. Widzę, że się uczysz. Też musisz się nauczyć dyscypliny. Nie, bo zaraz stąd wychodzę. Chodź ze mną. Jak leci? Chyba dobrze. Pielęgniarka powiedziała, że dziś możesz wstać. A powiedziała ci, że już stawiałam pierwsze kroki. Naprawdę? To świetnie. Później jeszcze raz wstaniesz na chwilkę. Przyniosłam ci szlafrok, żebyś mogła w nim przyjmować gości. Dziękuję, mamo. Wcale się nie bała. Była tylko trochę zdenerwowana. Powoli wszystko się ułoży i to, co złe, przeminie. Dotknij. Prawda, że piękny? Mam samolot o 14. Jeśli wyjedziesz, nigdy już cię nie zobaczę. Kiedyś cię odwiedzę i przywiozę ci z Francji prezent. A co mi przywiedziesz? Najpierw zadzwonię i zapytam, co byś chciała. Może wtedy, zamiast lalek, zażyczysz sobie pantofli i torebki, perfum oraz cień do powiek. Dobrze. Zadzwoń, to ci powiem. W porządku. Obiecaj, że nie zapomnisz o mnie. Nigdy. Ani ty o mnie Proszę. Co znowu? Proszę siadać. Znów? Lepiej niech panienka posłucha. Proszę siadać. Tracimy czas. Wczoraj powiedziałam już wszystko. Dajcie mi spokój i wypuśćcie mnie stąd. Z przykrością informuję, że pani sytuacja się skomplikowała. Ciotka zeznała, że jest pani winna. Zwariowała? To raczej nie wchodzi w rachubę. Podała nam adres sklepu, gdzie kupiła pani naboje. Nie zaprzeczaj! Zaplanowałaś zamordowanie mariciu. Przyznaj się! Wyjeżdżasz z Meksyku? Mam samolot o 14. Ty nigdy mnie nie opuścisz. O czternastej. O czternastej. Masz wszystko? Tak. Paszport, bilet. A walizki? Kazałam zanieść do samochodu. Dziękuję. Możemy jechać. Jesteś trochę smutna. Oczywiście. Trudno mi się z wami rozstać. I jeszcze możesz zmienić zdanie. Jesteś potworem. Mariciuj mogła zginąć. O to mi chodziło. Nie chciałam, żeby oślepła. Pragnęłam ją zgładzić. Ciągle wchodziła mi w drogę. Zaczęło się od tego, że odebrała mi Juana Miguela. Żaden mężczyzna nie mógłby cię pokochać. Gdyby nie ona, nadal byłabym twoją córką. I zajmowałabyś cudze miejsce. A Mariciu pozbawiłabyś tego, co jej się należało. Mogła nadal włóczyć się po ulicach, ale nie. Postanowiła odebrać mi wszystko. Nic do ciebie nie należało. Sam mi to wszystko dałeś. Nawet nie wiesz, jak bardzo tego żałuję. Twoje uczucie, nazwisko, pozycja, majątek wszystko było moje. A teraz wylądujesz w więzieniu, bo przez nią chcieliście mnie wyrzucić z domu jak złodziejka. Zasłużyłaś na to. To dlatego postanowiłam ją zabić. Żeby nie mogła się cieszyć tym, co powinno być moje. Szkoda, że nie umarła. Żałuję, że mi się nie udało. Jak ja jej nienawidzę. Najbardziej na świecie pragnę zobaczyć jej klęskę. Dość. Zostaniesz za to ukarana. Dobrze, ale nie sama. Jeśli mam pójść na dno, to z tą starą donosicielką, która mnie wydała. Ta kobieta nareszcie opuściła dom. Nic już jej nie łączy z Juanem Miguelem. Oby zapomniała nasz adres i nigdy tu nie wróciła. Nie mogę jej wybaczyć, choć już wiem, jaka była Viviana. Nigdy nie zdołam wybaczyć tej morderczyni. Przebacz mi Boże, nie potrafię. To silniejsze ode mnie. Ciotka zaprzecza, że ma z tym coś wspólnego. Niesłychane. Twierdzi, że próbowała panią od tego odwieźć i wierzyła, że jej się udało. A to tchórz, ale była moją wspólniczką. Zeznaje, iż nie wiedziała o podmienieniu nawoi. Wiedziała o wszystkim. Obie czekałyśmy na wiadomość, że Maricuj nie żyje. Jeśli temu zaprzecza, niech mi to powie w oczy. To ci, hipokrytka. Ja jej pokażę. Wpakowała mnie w niezłe bagno. Ale utopimy się w nim obie. Proszę odnaleźć Izabelę Rojas i przyprowadzić się na komisariat. Miałyśmy się trzymać. Na dobre i na złe. Więc do więzienia też pójdziemy razem. Obiecuję ci. Wyjeżdża niedługo czternasta. Więcej jej nie zobaczę. Francja jest bardzo daleko. I jak ją tam znajdę? Zresztą już się pożegnałem z Yvette, czy też z Blanką. A może z obiema? Kobieta, którą kochałem do szaleństwa, wyjeżdża. Ma samolot o drugiej. Właśnie rozmawiałam z Kandelarią. Juan Miguel nie wrócił? Nie. Doktor Casablanca chciał mu coś powiedzieć o Marii de Jesus. Lotnisko jest daleko. Nie zdążę. Przepraszam. po odprawie. Nie czekaj. Jedź. Miałem ci... Powiedzmy sobie do zobaczenia. Będę pisała. Obiecuję. Miłej podróży. Dziękuję Ci za wszystko. Uważaj na siebie. Idź już. Pasażerowie odlatujący do Paryża proszeni są do wyjścia numer 33.